Hej, hej, kochani. <clears throat> No i na początek jest. Witam Was bardzo cieplutko. Zimno się zrobiło u mnie. Znaczy bardzo mokro i dlatego mam już chrypę z powrotem. Zatęskniłam za liniami, więc wzięłam sobie trochę linii. I może dzisiaj podrapiemy. Mam 4 zdrapeczki, wszystkie są po kolei. 27, 28, 29 i 30. I zobaczymy, co nam się tu wykoci. Trzymajcie kciuki. Co by wyszło. No i muszę tak trzymać, co by było widać. O. Polecimy sobie. Weźmiemy kurale i gwiazdkę. Mamy. O, mój drapak strajkuje. Gdzie jest gwiazdka? Jest gwiazdka. O. Później mamy piórko i kapelusz. Piórko mamy tutaj. Marnie mi to idzie. I kapelusz, tak? Gwiazdki drugiej nie było. Koralów też nie było. Weźmiemy koronę i worek. Mamy worek. O, korony mamy dwie. Ok. Przyszłam z pracy i tak szybko, żeby... Mamy pajęczynę <clears throat> i pierścionek. Gdzie jest pajęczyna? Tu jest pajęczyna. O, też są dwie pajęczyny. Może coś wrzucą. I pierścionek. Ok. Wybaczcie, ale się śpieszę i dlatego tak. Sreberko. Gdzie mamy sreberko? Sreberko. Tu mamy sreberko. Sztabki ze sreberkiem. Więcej nie ma. Mamy tęczę i diamenta. Mamy diamenta. Tak, a gdzie mamy tęczę? Tu mamy. <clears throat> Przepraszam, ale chrypa. Szukamy portfela i zegarka. Mamy portfel, mógłby sejf jeszcze wpaść. A gdzie jest zegarek? O, tu jest zegarek. Albo ten rulon. Tak, dobrze mówię, nie ma portfela drugiego. Ok. Mamy łapkę. Gdzie jest łapka? Widziałam. O, tu. Mamy łapkę i czapę. Gdzie ten jest tu? O, taki niby mufinek.
A wielki jak czapa. Chmurka, gdzie jest chmurka? Tu jest chmurka. O, to sejf już nie wpadnie, bo będą dwie linie. Ajajaj, chmurka jest jedna, jedna. No to szukamy euracza, funciaka, a ja euracza. No i znowu będzie po jednym brakować. Gar, gdzie jest gar? Gar ze złotem jest tu. Ok, i nie mamy nic. Dobra, pierwsza pusta idzie do śmieci. Lecimy z drugą. Mamy banknoty i drzewko. <clears throat> Są banknoty. Gdzie jest drzewko? Było. Jest drzewko. Ok. Teraz mamy rulon i sejf. No sejf to nam był potrzebny w tamtej. Ajajaj. Mamy rulon i sejf. Sejfy mamy dwa. Ok, są sejfy. Rulon jeden, prawda? Nie ma drugiego. Szkoda, ale mamy pajęczynę. O, i siódemkę. Pajęczyny mamy dwie. Pająka nie ma, wyniósł się. Oj, bo jak Ewka niebezpiecznie, jak Ewka drapie, to od razu pająka wydrapie. Co szukam? Siódemki. Tu jest siódemka. Biedny pająk, no ale to nic, on później wróci. Zegarek i tęcza. Mamy zegarek. A gdzie mamy tęczę? Tutaj. Nie ma drugiej. Nie ma, coś mnie się tu kiełbasi. Mamy chmurkę. Tak jest chmurka, to może i słoneczko. No u mnie dzisiaj jest cały dzień chmurka. Szłam do pracy w deszczu i wracałam też w deszczu. Szukamy monetek. Gdzie one są? Tu są. Może diament wpadnie? Mógłby wpaść. Tutaj nie mamy. Przynajmniej nie widzę. Szukamy portfela i korony. Gdzieś portfel był tu. Może jakieś korale? I korony. Korony, aj. Mamy dwie. Dobra. Mamy pierścionek i diamenta. Gdzie jest ten pierścionek? Tutaj.
Jest pierścionek, a gdzie jest diament? Tu jest. O, jest linia. Super. 3 funciki będą. Później to popoprawiam. Tu nie ma diamenta już. Pewnie chciałabyś 10. Mamy piórko. O, mamy drugą linię. Ha, ha, ha. No, pazerność jednak popłaca czasem. <laughs> I kluczyk. Tak? Tak. Kluczyk. Może garnek wpadnie? <laughs> Nie, gwiazdka. Za dużo byś Ewka chciała. I ostatnie. Teczuszka. Gdzie jest teczuszka? Tu jest. Dobra, okej. Zdrapiemy, bo to musimy dać. Co by nam szmal. Zdrapiemy później, dobra? Na końcu, co tam się okociło. Lecimy następną. Znowu mamy monety i... Gdzie są te monety? Już zapomniałam. O, są monety i tęcza. Mamy monetę i mamy tęczę. Tęczy dawno nie widziałam. Piórko i... O, proszę, dwa weszły. Okej. Tu nie ma już piórka. Ani euracza, funciaka euracza. Mamy drzewko i pierścionek. Mamy drzewko i pierścionek. Okej. Sreberko i woreczek. Mamy woreczek i sreberko. No brzydko, bo nie mam czasu naprawdę. Ogromnie i siódemka. Gdzie jest siódemka? Tu jest siódemka. Może jakaś korona. W tym wypadku mile widziana. Siódemki tu już nie ma. No to portfel. Gdzie jest ten portfel? Tutaj. Mamy portfel. Znowu garnek. Mamy garnuszek ze złotem. Jest teczuszka, może kluczyk. Zamarzyłby mi się kluczyk. Ale tu gdzieś była korona. Czy mi się zdawało? Nie, korony. Nie było korony. To w tamtej. Już mi się pokićkało. Zegarek i pajęczyna. Mamy zegarek, a nie kluczyk. I pajęczynkę mamy tutaj. Znowu biedny pająk musiał uciekać. Zegarek jeden. Okej. Kurale i chmurka. Mamy chmurkę.
I mamy korale. Ok, teraz słoneczko. Drugiego słoneczka nie ma. I tu? A, czapę mamy. Mamy nuggetsa. Nie wiem, co to jest nuggets. Czy tam jakiś inny. Klucza nie było. Korony nie było. Dobra, później w razie czego jeszcze sprawdzę. I mamy ostatnią. Mamy łapkę i sreberko. Mamy sreberko. Może tu też coś będzie. Gdzie jest łapka? A tu. Łapka. O. Jest muffin. Wygląda jak czapa i klucz. Okej. Mamy podkowę i pierścionek. Pierścionek za każdym razem jest. I podkowę. Widzicie, bo ja tak nie zaglądam. Się śpieszę. Mamy siódemkę i drzewko. I drzewko. Brzydko. Siódemki i drzewka tutaj nie ma. Mamy woreczek. Gdzie jest woreczek? Tu jest woreczek. Może sejf padnie. A, jeszcze korony brak. Ale mamy piórko i kurale. Mamy kurale i mamy piórko. A, to chyba tu nic nie będzie też. Banknoty. Mamy banknoty. Rulon. Jeden. Ok. Tęcza i zegarek. No, pomyślałam o zegarku, ale się wstrzymałam, bo nie ma korony. I tęcza. A może ten garnek? Teraz garnek nie wpadnie, jak potrzebny. Jest słoneczko. Mamy słoneczko. Później mamy, o, safe mamy, ale co? Korony nie mamy. Albo portfela. A i co będzie? Gwiazdka. Czyli na 4 tylko jedna wygrana. Cieniutko, cieniutko. Czyli będzie jakieś 6 funciaków. Zobaczymy. Pajęczyna jest. Gdzie jest? Jest. Diament jest. Jezu, nie widzę.
Jest diament, drzewko. Gdzieś tu było i monety są. Pajęczyna, rulon. Pajęczyna jest, rulon jest, piórko. Gdzieś piórko jest i portfel jest. I co będziemy tu mieli? Trójeczkę, tak jak myślałam. I tutaj też trójeczkę, czyli wygraliśmy połowę. No dobra, kochani, ja jeszcze sprawdzę później, zanim wrzucę, żeby sprawdzić. Może coś przegapiłam. Dobrze, kochani, życzę miłego dnia, wieczora i poranku, jak tam kto będzie oglądał, jak będzie ktoś w ogóle oglądał. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego. Pa!